Już po raz kolejny w siedzibie Związku Przedsiębiorców i Pracodawców odbyło się Forum Małego i Dużego Biznesu Z P P. Gościem seminarium był profesor Jerzy Cieślik, dyrektor Centrum Przedsiębiorczości Akademii Leona Koźmińskiego. Profesor przedstawił temat Iluzje, mity, stereotypy wokół przedsiębiorczości i co z nich wynika. Autor wykładu dyskutował również z ekspertami forum o sposobach wspierania przedsiębiorczości, istocie i mierzeniu aktywności przedsiębiorczej oraz jej międzynarodowym ujęciu.
Jeśli chodzi o, o współpracę między dużymi a małymi firmami, to już na świecie mamy bardzo ciekawe doświadczenia, gdzie wykorzystuje się te pozytywne efekty i szuka się czegoś, co się nazywa współcześnie efektami rozpryskowymi dla mniejszych firm, które to są takie pozytywne, darmowe efekty wynikające właśnie z tej kooperacji z dużymi firmami.
W ocenie profesora Jerzego Cieślika przeciwstawienie M Ś P dużym firmom w ramach prowadzonej polityki gospodarczej nie ma współcześnie racjonalnego uzasadnienia. Poszczególne rodzaje firmy mają do spełnienia różne funkcje, natomiast istotnym czynnikiem rozwoju jest synergia i kooperacja podmiotów różnej wielkości. Dzięki współpracy z dużymi korporacjami mniejsze firmy mają szansę na rozwój zarówno w wymiarze ilościowym, jak i jakościowym.
Przykładamy dużą wagę do tego etapu, czy do wymiaru oparcia się na wiedzy w, w podejściu do tematu, czyli zebraniu danych, poglądów, czy złapaniu pewnych trendów społecznych, ekonomicznych, wyjścia też poza czystą statystykę.
Profesor przekonywał również, że wbrew powszechnemu pędowi ku innowacyjności docenienia wymagają przede wszystkim przedsiębiorcy stawiający na bardzo szybki rozwój poprzez adaptację dostępnych rozwiązań. Wsparcie państwa z kolei powinno być nakierowane na mikroprzedsiębiorców, aby ułatwić im rozpoczęcie zatrudnienia i rozwój firmy.